Cześć ludziska z internetu, jestem Magowitka i witam Was w kolejnym odcinku na Magowitka na YouTubie. Tak, mamy 25 outfit. Się bardzo z tego cieszę, ponieważ już niedługo i będę mogła podsumować cały ten miesiąc. Dlatego też w niedzielę nie będzie podsumowania całego tygodnia, bo zostanie nam tylko raptem 2 dni i wtedy dopiero zrobię podsumowanie. Więc tak się sprawy mają na najbliższe dni. I standardowo, jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji i nie zapomnijcie o dzwoneczku, bo dzięki dzwoneczkowi będziecie wiedzieli, że nowy film jest na kanale. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Nie zapomnijcie śledzić moich social mediów, czyli Instagrama oraz Snapchata. W obu tych miejscach mam Magowitka, więc nie będzie trudno mnie znaleźć. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia jutro.